Szczęść Boże, oto nasz kolejny szot Eucharystii i ktoś mógłby, a może wielu z Was mógłby się, mogłoby się zapytać dzisiaj, no to może już właśnie teraz, bo już czwarty jest nie o Starym Testamentem, o Starym Testamencie, ale wreszcie o konkretnie Eucharystii. Ale trzeba powiedzieć, że jeszcze potrzebujemy przejścia przez ten Stary Testament po to, żeby jeszcze głębiej, tak jak za każdym razem to mówię, wejść w to rozumienie Jezusa. Dlatego dzisiaj pochylamy się nad ołtarzem w Starym Testamencie. Ołtarz jest właśnie tym szczególnym miejscem, gdzie człowiek spotyka się z Bogiem. I kiedy patrzymy na opisy Starego Testamentu, to Bóg jest inicjatorem tego, by właśnie człowiek zbudował ołtarz i by tam miał tą możliwość spotkania się z Bogiem. Także tak jak ofiara jest inicjatywą Boga, jest darem dla człowieka ze względu na miłosierdzie Boga, jako ta szansa na pojednanie się z Bogiem, na wejście w przymierze, czy też na odnowienie tego przymierza, tak samo i ołtarz, jako miejsce spotkania. I Bóg też y, mówi właśnie do tych, którym się objawia, do tych, y, którzy mają mu złożyć tą ofiarę, jak ma ten ołtarz wyglądać. I pierwsze te opisy najbardziej starożytne, one pokazują, że ołtarzem była jakaś skała albo jakieś kamienie ułożone, nie ciosane żadnym metalem lub też nasyp z ziemi i z kamieni. To są te pierwsze miejsca, w których człowiek składa ofiarę. Gdzieś na jakimś podwyższeniu, na jakiejś skale, na jakimś kamieniu. Bardzo ciekawy jest też opis, dlatego że ta konstrukcja ołtarzu, ołtarza, ona ewaluowała, ona się zmieniała. Bardzo ciekawy jest opis, jak ma wyglądać ołtarz, kiedy Izraelici wychodzą, wyszli z ziemi egipskiej, wędrują przez pustynię, zmierzają ku ziemi obiecanej i kiedy jest namiot spotkania i też cały ten dziedziniec ogrodzony wokoło namiotu spotkania, tam też ołtarz. I on jest zbudowany z drewna, z drewna akacjowego. Jego wielkość to pięć łokci na pięć łokci. Te boki szerokie i, i, i długie są takie same. I wysokość trzy łokcie. I co bardzo ciekawe, on w środku był pusty. To były takie ścianki z drewna obite brązem i w środku była siatka taka, krata do grillowania. Ołtarz jako taki grill właśnie. Tam w środku rozpalano ognisko, ogień, ten żar i na to, na tą kratę kładziono ofiarę.
I ołtarz był zawsze na zewnątrz oczywiście. Nie był w namiocie spotkania, nie był też później w świątyni. Jest to logiczne, kiedy rozpalimy takiego grilla i ta ofiara się tam pali, ten tłuszcz, te zwierzę, to wiadomo, że idzie cały ten dym, ten zapach i gdyby to było w zamkniętym pomieszczeniu, to nie, nie sposób tam jakoś normalnie funkcjonować. Dlatego też ołtarz był zawsze na zewnątrz. Ołtarz do składania ofiary, czy całopalnej, czy biesiadnej, czy ekspiacyjnej. I co jeszcze warto wiedzieć, co jest istotne, jeśli chodzi o ołtarz? Jeśli popatrzymy na jego nazwę, nazwa ta odnosi się do czasownika, który mówi o zabijaniu, zabijaniu ofiary. Także ołtarz to miejsce, gdzie zabija się ofiarę, gdzie składa się ofiarę. Ale chodzi tu właśnie o oddanie życia, o przelanie krwi. I najważniejszym rytem, który odbywał się na ołtarzu, to było właśnie mazanie rogów ołtarza krwią, kropienie ołtarza krwią. Tu krew ma najistotniejsze znaczenie, krew, czyli życie, że w tym zawieraniu przymierza z Bogiem, które się dokonuje na ołtarzu, czy też odnawianie tego przymierza i dokonywanie oczyszczenia, przebłagania, dokonywało się zawsze za pomocą życia. We krwi jest życie. Wypływa krew, nie ma życia. I ta krew jako siedlisko życia, ona właśnie była czymś najważniejszym na ołtarzu. Czyli w tej relacji między nami a Bogiem, tutaj tym pośrednikiem, można powiedzieć, była krew, tym, co nas łączyło. To była krew zawsze, coś najważniejszego. Czyli na ołtarzu nie było coś tam, ale było samo życie. Krew. Ona była właśnie tym czymś, co wchodziło w takie istotne kształtowanie relacji z Bogiem, bo tu chodziło o nasze życie. I to oczyszczanie naszego życia z naszego grzechu, ono dokonywało się przez życie, przez krew, za życie życie. Dlatego ołtarz się zwiąże szczególnie z krwią. Oczywiście inne ofiary też roślinne były na nim składane, ale musimy pamiętać, że ołtarz to krew. Ołtarz to życie. Bo między nami a Bogiem to wszystko jest tak ważne, że tu chodzi o życie. Dlatego w grę wchodzi życie. O, właśnie smarowano rogi ołtarza, kropiono rogi ołtarza krwią. Dlaczego rogi? Wielu badaczy tekstów biblijnych, innych różnych kultur, religii zastanawia się nad tym, dlaczego. Może też dlatego, że przecież to było takie miejsce, gdzie w środku była palona ta ofiara, w środku było te palenisko jakby. I rzeczywiście te rogi bardziej się eksponowały. Może też inne znaczenia tych rogów, które może były gdzieś tam jeszcze tak wyeksponowane, wyciągnięte, jako jakieś znaki jakiejś mocy. To, to różne są doszukiwania się tego, tego znaku mazania rogów ołtarza. Krew też wylewano u podnóża ołtarza. O tym mówiliśmy na wcze- we wcześniejszych też naszych analizach i myślę, że te wszystkie nasze spotkania musimy po kolei tak lecieć, żeby te następne, które na przykład jest dzisiaj, czwarte, bez tych wcześniejszych, no ciężko będzie zrozumieć bez tego wcześniejszego kontekstu. Kiedy popatrzymy na dalszy ten też rozwój tej formy ołtarza, kiedy już jest, jest ołtarz w świątyni, już miał większe wymiary, już w metrach mierzone, podane tak w Biblii, pięć metrów, przepraszam, tak, dziesięć metrów długości, dziesięć metrów szerokości i wysokość pięć metrów, czyli już totalnie coś większego z brązu. Ważne też było zawsze w tych tekstach, że te kamienie, z których był budowany ołtarz, miały być nieociosane, ale później już tak nie było. Te, czasami były to wielkie właśnie skały, wielkie kamienie lub też jakieś cegły i to był wielki monument. I tak ten ołtarz za czasów Salomona tak wyglądał, później był jeszcze bardziej okazały, kiedy jeden z królów Achaz za przykładem jednego z władców Damaszku wybudował właśnie też olbrzymi taki ołtarz, a ten Salomonowy gdzieś przeniósł na bok, który służył innym funkcjom. Także ołtarz jest na dziedzińcu świątyni, nie w środku. Natomiast trzeba powiedzieć też, że jest taki ołtarz, który jest w środku świątyni, tuż przed miejscem najświętszym, przed zasłoną. Jest to ołtarz kadzielny do składania w ofierze kadzidła. On był dużo mniejszy i y, też niższy. Na tym ołtarzu kładziono właśnie rozżarzone węgla i na nich kładziono kadzidło, po to, żeby właśnie ta miła woń, ten zapach unosił się jako dar właśnie naszej wdzięczności, naszego szacunku, uwielbienia Boga. I te kadzidła były zrobione z wielu różnych drzew, korzeni, ze skorupiaków. Pewne teksty rabinistyczne pokazują, że były, składały się z szesnastu różnych substancji, można powiedzieć, takich zapachowych. To tak można powiedzieć, jakby takie perfumy. Tak jak teraz ktoś używa jakichś drogich, dobrych perfum, to, to w tym kontekście trzeba na to patrzeć. Człowiek jest istotą zmysłową i ten zmysł powonienia, zmysł powonienia tutaj też odgrywał tą rolę w tej relacji z Bogiem, jako pewien dar dla kogoś, coś, coś ładnie pachnie i my chcemy właśnie ten zapach ofiarować, dać Bogu. To są takie nasze ludzkie możliwości, w których możemy wyrazić naszą miłość, naszą jedność z Bogiem. Także mamy ołtarz do składania ofiar, ołtarz kadzielny do palenia kadzidła. Z tym kadzidłem też kapłan wchodził raz w roku do miejsca najświętszego, przed arkę, przed kaporet. Tam właśnie kropił krwią w tym miejscu i też okadzał kadzidłem. Natomiast normalnie też każdego dnia i rano, i wieczorem w świątyni było palone te kadzidło. Czyli mamy już dwa takie szczególne miejsca w świątyni. Ołtarz do ofiar, ołtarz kadzielny i jeszcze trzecia rzecz istotna, to jest stół z chlebami pokładnymi, tak zwanymi. Było tam dwanaście chlebów, które co szabat wymieniano i to są te miejsca, w których człowiek właśnie wyraża w ten sposób taki symboliczny, fizyczny tą chęć nawiązania tej relacji komunii z Bogiem. Także to są rzeczy ważne, które Bóg człowiekowi daje. Także to nie jest tak, że ludzie coś sobie wymyślają, ale to Bóg wprowadza człowieka w te gesty, w te znaki, po to, żeby mógł się zjednoczyć z Bogiem. I szczególnym znaczeniem, szczególne znaczenie miała tutaj krew na ołtarzu. Bracia i siostry, ten, to, ten fakt ołtarza jest dla nas ważny, dlatego że kiedy będziemy się pochylać nad Eucharystią, zobaczmy, że my przecież przychodzimy do kościoła i w centrum jest ołtarz. Najważniejszym miejscem w kościele, w świątyni jest ołtarz. Możemy powiedzieć, no tabernakulum. Owszem, tabernakulum ze względu na to, że tam jest ciało Chrystusa, tam jest Chrystus. Natomiast to, że On tam jest w tabernakulum, to się dokonuje przez ofiarę, którą się składa na ołtarzu. I ołtarz jest miejscem, gdzie Bóg wydaje swoje życie.
Tak jak krzyż, o tym będziemy mówić. Właśnie ołtarz jest konkretnym miejscem, gdzie Bóg sam wszystko naprawia. Gdzie On właśnie oddaje swoje życie. Dlatego przechodzimy przez te starotestamentalne różne ryty ofiarne, to wszystko po to, żeby zobaczyć, w co wszedł Jezus. I dlatego jak zamierzałem podjąć ten temat Eucharystii, nie mogłem tego wszystkiego gdzieś zostawić, opuścić, bo tak byśmy po prostu nie mieli tego zaczepienia, tego kontekstu, w którym Jezus to wszystko nam uczynił. I wtedy, kiedy to wszystko wiemy, kiedy na to patrzymy, lepiej nam jest zrozumieć właśnie dar Chrystusa. Później, kiedy będę analizował właśnie już samą Eucharystię, śmierć Jezusa, to po prostu będziemy patrzeć, co z czym się wiąże i jak bardzo Chrystus to wszystko przerasta. Jak bardzo Chrystus wprowadza nowe i jak po prostu jest niezastąpiony już niczym na przyszłość, bo już ponad to, że Bóg oddaje swoje życie, niczego nie ma. I my dlatego, bracia i siostry, tak od dołu zaczynamy, żeby zobaczyć, do czego my doszliśmy, kiedy stajemy przed Chrystusem. Że już ponad, że to jest ten szczyt. Także to dzisiaj na tyle. Ołtarz jest miejscem, gdzie się zabija. To jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć. Może to jest dla nas trudne, ale właśnie tu chodzi o oddanie życia. Jezus mówi, że nikt mu życia nie odbiera, On sam je oddaje. Nie można było przelewać krwi. Ona była właśnie siedliskiem życia i Bóg mówi, daję ci ją tylko na ołtarz. Czyli tylko na ołtarzu można było tą krew przelać ze względu na ofiarę. Natomiast w innych sytuacjach nikomu nie można było życia odebrać i Jezusowi też go nie odebrano. Jezus mówi, nikt mi go nie odbiera, ja sam je oddaję. I daje nam swoją krew do picia. I to są te rzeczy, które będziemy w przyszłości analizować, przechodząc na początku przez ten Stary Testament. I wtedy będziemy mieli ten pełniejszy i głębszy sens Eucharystii, kiedy przyjdziemy do kościoła i będziemy widzieli ołtarz i to, co się na nim dokonuje i to, co czyni Bóg sam na tym ołtarzu, to wtedy będziemy głębiej przeżywać te spotkanie z Bogiem. Będziemy inaczej na pewne rzeczy patrzeć i inne, i wszystkie gesty przeżywać, o czym w następnych, kolejnych naszych szorszotowych odcinkach.